Hej, siemano wam wszystkim, tu vronek. Była ręka. W związku z czym teraz czas na kolejny deck, tym razem na Rogalu. Jest to deck o nazwie Tempomech, który to deck jest dość tani w produkcji. W zasadzie nie ma tutaj żadnej epickiej ani legendarnej karty. Natomiast jest to deck, no właśnie, tempo oznacza, że staram się kontrolować zarówno naszą manę, jak i przeciwnika poprzez psucie mu kart, cofanie na rękę, podnoszenie kosztów takich dupereli. No w tym wypadku troszkę inaczej, ale to za chwilkę. No, no i jak to na rogalu, znaczy na mechach, prawda? Wyszedł dodatek, więc bawimy się w deki na mechach. Po to w końcu są. Lecimy po kolei, więc tak, cios w plecy, backstab, standardowo, no większość deków na rogala, e, właśnie może krzywa many na początek, taka w miarę, widzicie, midrange. E, tak, backstab. Backstab na początek, który to rani niezranionego do tej pory stronnika za dwa punkty obrażeń. Jest ok, eliminuje może nie większość, chociaż nie, w sumie można powiedzieć, że większość dwumanowych dropów, czasem nawet większe, ale to rzadziej. E, mamy dwie zabójcze trucizny, wiadomo, u Rogala jedna z fajniejszych kart ze względu na broń, którą możemy sobie co rundę stworzyć. Mamy jednego, na, tfu, dwa nakręcane gnomy, które to gnomy za jeden many w agonii co dodają nam część zamienną do ręki. Dwa, jeden statystyki, czyli spoko, jest mech, o to chodziło. Mamy dwa wypatroszenia, dwa Eviscerate'y. No wiadomo, to kolejna karta, którą ja bardzo lubię, bardzo, bardzo lubię. Myślę, że to, co po niektórzy o tym wiedzą, ponieważ świetnie kombi i rewelacyjnie usuwa bardzo dużo rzeczy, świetnie działa z backstabem, po prostu możemy zadać sześć punktów obrażeń jakiemuś stronnikowi. E, maksymalnie no, przy takim układzie w drugiej rundzie niesamowite kombo. Mamy gobliński fryzuromat, no u Rogala nie mogło go zabraknąć. Generalnie to jest karta bardzo fajna z tego dodatku, która po prostu poprawia nam atak naszej broni, a przy okazji ma trzy dwa statystyki, czyli całkiem przyzwoicie. Za dwa many jest naprawdę ok, już same statystyki są w porządku, a jeszcze mamy ciekawy okrzyk bojowy. Mamy naganiacza mechów, który sprawia, że nasze inne mechy są o jeden many tańsze. To oznacza, że na przykład nakręcany gnom jest wtedy za darmo, tak. I cała reszta jest o jeden tańsza. I to naprawdę to jest właśnie to tempo, chociażby w nim się to objawia, ponieważ mamy tańsze te mechy, czyli możemy je wrzucać wcześniej niż przeciwnik normalnie by się ich spodziewał. Bardzo fajna karta, trzy punkty życia, dwa punkty ataku, więc to jest ok i właśnie za dwa many wciąż, także to naprawdę super. Mamy dwóch agentów W W, no wiadomo, kolejna karta z kombosem, który to agent, jak dobrze wiecie, nieraz potrafił zmienić tutaj losy rozgrywki, po prostu zadać, zadać te dwa punkty obrażeń i coś udupić. Mamy dwa golemy zbożowe, które od właśnie wejścia do dodatku są mechami, w związku z czym też nie mogło ich zabraknąć, bo są jedną z lepszych trzymanowych kart, ponieważ w praktyce dostajemy kartę cztery cztery zatrzymany. Tak naprawdę. Nie? Tylko że w agonii, co w sumie jest spoko, bo albo dostanie silensa, no i wtedy na coś innego zabraknie.
Albo będziemy mieli kontrę na wszelakie A O E, bo i tak coś nam na tym stole pozostanie. Mamy dwóch techników z Majsterkowa, e, to też karta z dodatku, e, trzy trzy zatrzymany. W okrzyku bojowym dostaję plus jeden plus jeden, a ja dostaję kartę części zamiennej do ręki, jeżeli kontroluję mecha, no ponieważ wiele jest tutaj mechów, no to raczej będzie to działać w ten sposób. W związku z czym dwóch tych gości jak najbardziej tutaj pasuje, no bo popatrzcie, w tym momencie zatrzymany cztery cztery koleś i jeszcze możemy mu coś ewentualnie dołożyć, jakąś fajną część zamienną, więc ja uważam jak najbardziej spoko. Mamy jeden olejek osełkowy. To też jest bardzo fajna karta w kombosie, ponieważ plus trzy do ataku naszej broni, to już jest dużo, a jeszcze w kombosie, jakby co, przyjazny stronnik, oczywiście losowy, dostaje plus trzy do ataku. Więc bardzo fajne połączenie zabójczej trucizny i Cold Blood. Tak, Cold Blood y, razem z zabójczą trucizną. Koszt manowy no troszkę inny, bo to w sumie kosztują tam te dwie karty dwa many, tu kosztuje aż cztery. Y, statystyki w sumie takie same, trzy do ataku zamiast dwa, a natomiast stronnik dostaje trzy do ataku zamiast cztery, nie? Ale to też bardzo przyjemna karta. Dalej mamy mechanicznego Yetiego. Mechaniczny Yeti, który to nie dość, że ma fajny dźwięk na wejściu, to jeszcze jest takim Yeti, tylko że jest mechem i dostajemy część zamienną, jak on zginie, no ale jest mechem. To głównie o to chodzi, jest Yetim i mechem. Także fest. Załogowy szatkownik to jest bardzo śmieszna karta ze sporą dozą losowości w sobie, ponieważ przy agonii on przyzywa losowego stronnika o koszcie dwa. Może to być, cholera jasna, nie wiem, Blood Mage Thalnos, a równie dobrze może być Doomsayer, który wyłajpuje nam cały stół. No wiecie, jest zabawa, tak? Kto nie ryzykuje, ten się nie bawi i tyle. Mamy jedno ostrze skrytobójcy. Więcej nie potrzeba tak naprawdę w tym momencie, trochę by nam to popsuło krzywą manę, a poza tym tak naprawdę więcej nie trzeba, ponieważ my sobie taką broń możemy zrobić sami, chociażby tam, nie wiem, goblińskim fryzurmatem, zabójczą trucizną i tak dalej. No, tylko bez czterech punktów wytrzymałości. Ale ostrze skrytobójcy, no wiadomo, u prawie każdego rogala znaleźć się musi, ponieważ jest to jedna z podstawowych kart, która naprawdę fajnie gra. Mamy dwa lazurowe smokowce, troszeczkę drawa plus spell power ewentualny do yy, naszego... Yy, jak się to nazywało? I gdzie ta karta jest? Czekajcie, gdzie ona jest? Brakło mi tu jednej karty. Momento, momentito. Nawałnicy ostrzy nie mam żadnej, a powinienem mieć chociaż jedną. Hmm, momencik. Co, gdzie popełniłem błąd? Cholera, czegoś za dużo wsadziłem, no. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Czekajcie. Coś mi tu nie, nie gra. Tak, tak naprawdę mi tu coś nie gra. Aj, no tak, ja miałem nie wsadzać nakręcanego gnoma. Tylko miałem sobie wsadzić nawałnicę ostrzy.
Oj, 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 to żem teraz dowalił do pieca i do drugiego dowódcy Argentu. No właśnie, i teraz ta krzywa many jest o wiele lepsza. No, co, coś mi tu nie grało, cholera. Coś mi tu bardzo nie grało. Yy, no, tak, dokładnie. Dwóch dowódców Argentu i jedna nawałnica ostrzy. Dobra, to jeszcze szybko wspomnę. Nawałnica ostrzy w takim deku sprawia, że w tym momencie potrafimy wyłajpować przeciwnikowi calusieńki stół razem z lazurowym smokowcem. Sprawia to, no, nie lada kłopoty przeciwnikowi, ponieważ naprawdę możemy zadać kosmiczne obrażenia. Popatrzcie, w jednej rundzie, tak już abstrahując, tak totalnie jadąc, możemy wrzucić sobie ostrze skrytobójcy trzy ataku, plus dwie zabójcze trucizny, czyli jeszcze plus cztery, daje nam to siedem ataku, osiem ataku, dziewięć ataku i olejek osełkowy razem dwanaście punktów ataku i potem jest sru. Oczywiście no braknie nam many na to wszystko, jasne, ale chodzi o sam fakt, dwanaście punktów obrażeń na broni, raz przeciwnika, drugi raz przeciwnika, a potem pizd rozwalamy broń i wszystko, łącznie z gościem, dostaje przecież za dwa punkty obrażeń, grubo. dwanaście punktów obrażeń i jeszcze lazurowy smokowiec, który nam podbija ten atak damage. Także no, tak jak mówię, tu się może dziać. E, Okej, lazurowy smokowiec, Ślusożer. No i to jest kolejna karta, która troszkę psuje przeciwnikowi totalnie, w zasadzie nawet nie troszkę, a totalnie psuje przeciwnikowi plan na grę, ponieważ mając Ślusożera na stole, to my w pewien sposób kontrolujemy to, co się dzieje, bo to jest gość, który ma agonię i jeszcze jak umrze, to znowu zostawia ziomka z agonią. Małego, bo małego, ale przeciwnik musi brać pod uwagę to, że musi zarąbać gościa z pięcioma punktami życia, a potem jeszcze jednego tam, tam musi. No bo to tam. No może go silensować wciąż, ale zazwyczaj silence'y lecą już wcześniej na naszego na przykład golema zbożowego czy technika z majsterkowa. Dalej mamy dwóch dowódców Argentu. No czymś wykończyć przeciwnika trzeba. W praktyce popatrzcie, dowódca Argentu plus olejek osełkowy równa się dowódca Argentu z boską tarczą, szarżą i siedmioma punktami ataku. No co bad. No i w razie czego mamy tutaj też sprint, który to sprint generalnie jest świetną kartą w late game, ponieważ zazwyczaj wtedy już jesteśmy bez kart, a tutaj dobra, jedną rundę poświęcimy, może nawet nie do końca, bo od ósmej czy dziewiątej rundy już będziemy w stanie coś więcej zrobić, a dostajemy cztery karty. Jak, na, jak dla mnie naprawdę spoko. No to teraz króciutka prezentacja. No i proszę, zaczynamy od jednej z najbardziej znienawidzonych przeze mnie klas, bo od kapłana. No i w tym momencie zwróćmy uwagę, jest gobliński fryzuromat, który ja sobie oczywiście zostawiam na ręce. Natomiast lazurowy smokowiec, ślusożer oraz ostrze skrytobójcy są karty, które w tym momencie wymienię. Ponieważ plan na razie jest taki, że coinuje się w pierwszej rundzie na broń. O, to zmienia troszkę postać rzeczy. To zmienia troszkę postać rzeczy, bo patrzcie, naganiacz mechów. Hu, hu, hu. No, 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 dobra. To w takim razie jest lekka zmiana planów. Ok. Zaczynamy od coina i naganiacza mechów. Dzień dobry. Teraz mechy kosztują jeden many, czyli popatrzcie, w drugiej rundzie mogę wrzucić za jeden many mecha, a potem już za darmo. Mm. Srogo. Nie no, bardzo fajnie, to właśnie o to chodzi. Widzicie, to jest to, jest to tempo, tak? W tym momencie ja podkręcam swoje tempo. Akurat ten deck właśnie polega na podkręcaniu swojego tempa, nie spowolnianiu przeciwnika, no bo to też jest inna opcja. Aha, Skurczmeister. A, dobra, Skurczmeister to w dupie go mam.
Okej, mam dwa punkty many. Mogę sobie wrzucić gobliński fryzuromat, ale troszkę by mi go było szkoda. Lepiej wrzucić chyba drugiego naganiacza mechów, ponieważ jeżeli zrobię sobie nawet broń, to troszkę biedniej, bo nic więcej nie pocznę z tą bronią. Ale mogę zrobić przecież tak. Zrobić sobie ową broń i na razie nie atakować. Hop. Pojechać w przeciwnika za dwa i skończyć rundę. I teraz nawet jeżeli on zabije, a raczej zabije mojego naganiacza mechów, no chyba że znowu ma drugiego skurczmajstra, którym jakoś go tam zdejmie mi atak, ale to nic. Um, bo generalnie, o, zobaczmy, nie, wybraniec Velena, plus dwa, plus cztery, co to za popieprzona karta? No i cały misterny plan, generalnie rzecz biorąc w pizdu. Plus jeden do ataku, czy będę miał dwa do ataku, cztery do ataku, no to akurat. Zabójcza trucizna plus gobliński fryzuromat. No i żegnamy się ze Skurczmajstrem, ale popatrzcie, zatrzymany jakaś pierdolnięta karta do reszty. Hop. Okej, no mam cztery punkty ataku teraz na mojej broni, więc jest całkiem fest. Ale nie zmienia to faktu, że za piątkę musiałem wziąć strzała na klatę, chociaż bardzo tego nie chciałem. Skurczmajster, kuźwa, plus, gdzie to jest? Tu, wybraniec Velena, trzymany, plus dwa, plus cztery i spell damage plus jeden. No, jak dla mnie grubo przejęta karta. To, to w ogóle się nie kalkuluje. Dobra. Wybuchnę fajerwerki. O, siepacz mroźnych wilków. I heal na siebie. O, proszę, jedne fajerwery już poszły. Ok, mam cztery punkty many, więc w tym momencie można by tu co nieco poczarować. Zobaczmy, cztery many jest mechaniczny Yeti. Świetnie. Uuu. Mechaniczny Yeti oczywiście nam wkracza na stół. Ja wolę wziąć te dwa punkty obrażeń na klatę. Trudno nam cztery punkty ataku broni, no cóż, zdarza się. I za trójkę prosto w przeciwnika. Eee, wiecie, no z czterema punktami ataku na broni atakuje i kasuje ziomka, który ma dwa punkty życia. Lepiej, żeby mi tu zostało na stole coś, niż żeby to coś zginęło, nie? Więc no. Teraz powinno wystartować rakietę. Uwaga, udało się? A kurde, perfect, headshot. Hmm, niech on tam kmini. Cztery punkty ataku, no dobra, jednego skurczmajstra już zużył. To dobrze, bo ta łajza no, psuje krew i potrafi tu namieszać ostro, bo z takiego Yetiego robi nagle dwa pięć, przejmuje go kabalem i wraca do cztery pięć sobie ten Yeti. I hura. Także tak się bawić nie będziemy. Co ja zrobię za pięć many? To jest dobre pytanie, bo na razie wygląda na to, że jedyne co mogę zrobić, to wrzucić naganiacza mechów i zrobić też sztylecik. O, przeciwnik widzę też nie za wiele opcji ma na tą swoją piątą rundę, ale uwaga, jest Agent W W. E, ja sobie po prostu zrobię sztylecik na razie i pojadę w przeciwnika prościusieńko wszystkim. E, nie atakuję na razie z broni na wszelki wypadek. Mam tego naganiacza mechów, mogłem go w sumie wsadzić. Za sześć many już wkracza nam dowódca Argentu najprawdopodobniej. No zależy co tu, jaka będzie potrzeba, tak? Ale, ale siedzi tu skubany w ręce, jakby co, to on zareaguje szybciutko. O, coś złego się dzieje. Jest słowo cienia ból. I mój goblin autobarber wziął i poszedł. I gorliwa kapłaneczka. Mhm. Która dostaje plus dwa, plus cztery. No jakżeby inaczej. Kolejny wybraniec Velena. Pierdolnięta karta do cna. Dobrze, no więc teraz.
Teraz jakby to sprytnie rozegrać. siedem punktów życia. cztery punkty życia za mechanicznego Yetiego i dwa za agenta W W, to jest razem sześć, siedem za mojego bohatera, no dobra. Teraz koszt many. Jakby to sprytnie zrobić? No oczywiście, naganiacz mechów najpierw nam wkracza na stół. Następnie agent W W jeps, jeps i jeps. Nie będzie więcej wybrańców Velena, na całe szczęście. Kończymy rundę, jest fest. No, sprint, który teraz y, tak naprawdę zobaczymy. No może go użyję, zależy co zrobi przeciwnik, ale ten sprint da mi tutaj całkiem fajną przewagę, bo dobiorę sobie cztery karty, co da mi, powinno dać mi bardzo dużo opcji, bardzo dużo możliwości. O, kabalistka cieni. A oczy kurwa wiście. No, bo przecież byłoby za fajnie. Poważnie, Priest to jest tak pierdolnięta klasa, ja tak nie lubię priestów. Wy sobie nawet nie wyobrażacie, jak ja go nie lubię, no. No więc nie pozostaje mi nic innego, jak zrobić sobie dowódcę argentu na stole i skasować mu tego zjebanego kabala w cholerę. Następnie skasować też mech rapera i wjechać za czwóreczkę, tak? Mech raper? Naganiacz mechów? Chyba tak. Plum, plum, plum. Tu, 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 tu. No teraz aż się prosi, żeby przeciwnik pizgnął holinową, ale nie ma holinowej. A może ma? Tylko najpierw zaczął od tej łajzy. Nie, nie ma. Dziki piłomanta. I healing na radnego mistrza ostrzy. Jest gobliński fryzuromant. Dobra. To teraz tak. Mam osiem many. Plum, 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 plum. Eee, więc tak, z agent W W mógłbym mu skasować dzikiego piromantę i już. Mogę mu też skasować go moim drugim agentem W W na stole. A tamtym... Tak, ten pan atakuje tego. Ten pan atakuje tego i też umiera, a ja dobijam go potem agentem W W w kombosie, a wcześniej rzucę sobie lazurowego smokowca i zobaczę, co mi wyjdzie. Tak, tak, dobra, jest szatański plan. Co mi przyszło? Ślusożer, no i spoko. Dobra, czyli tak, agent W W, hop. I teraz nie ma większego znaczenia, ten tu, ten tu, na krzyż, tak żeby było weselej. I za czwórkę w mordę go. Kapłana klechę cholernego. Nienawidzę po prostu. Nienawidzę. No. Zabrał mi drugiego obniżacza kosztów moich mechów. A mogłem mechy prawie, znaczy niektóre już za darmo mogłem rzucać. To jest gruba sprawa. O, trok twardo paszczy, patrzcie. Ziomeczek, który rośnie, jak ja rzucam spele. Spoko, nie ma za wiele speli, więc wisi mi to. Eee, jest backstab, proszę. Trzy punkty obrażeń, a potem go dobiję.
Zastanawiam się jeszcze czym. Czym by go tu dobić? Czym by go tu dobić? Mógłbym go dobić nawet Yetim. A wiecie czemu Yetim? A temu Yetim, że... A nie, szkoda Yetiego, cholera. Dobiję go... Mhm, dobra. Backstab i dobijam go agentem W W S I A. Okej. Mam teraz jeszcze, jeszcze dziewięć punktów many. Mogę sobie rzucić sprint. W tym momencie mam dużą przewagę kart nad przeciwnikiem, a będzie jeszcze większa. Hop. I zobaczymy, może coś przyjaznego akurat skoczy nam tutaj na ten moment. No niestety nie, więc ja sobie zrobię broń. I pojadę prościusieńko w przeciwnika. Popatrzcie, kończę rundę i w tym momencie praktycznie mam już zwycięstwo w kieszeni. Bo dziesiąta runda, rzucam sobie dowódcę argentu, rzucam sobie olejek osełkowy i niezależnie od tego, co mi dostanie ten bonus, przyzywasz troga twardopaszczego. Wow, i to złota legenda, jaka ładna. Uleczył się zadychę, ale I don't give a fuck, bo jako rzekłem taką uczynię, czyli dowódca argentu i olejek osełkowy. Dostań sobie tego troga. Lajcik, jeps. I co ty teraz na to? Łajzo jedna. Hop. I hop. Piu! Adios. Proszę bardzo, teraz przeciwnikiem moim drugim jest mag. Zobaczcie, naganiacz mechów w rundzie drugiej będzie bardzo fajną e, opcją. Natomiast tak się zastanawiam, laserowy smokowiec na pewno znika. Tego pana wtedy w trzeciej rundzie będę mógł wrzucić, więc on zostaje, bo to tu jest taka synergia delikatna. I patrzcie, i jeszcze technik z majsterkowa w razie czego. Grubo. Grubo, grubo. Dobra. E, zaczynam ja. Niestety nie mam czym zacząć, więc na razie kończę swoją rundę. Zobaczmy, może i przeciwnik nie będzie miał zbyt wiele do powiedzenia. Na to liczę. Świetnie. Nie ma zbyt wiele do powiedzenia, więc naganiacz mechów wkracza nam tutaj na stół i kończymy rundę. Widzicie, już koszty many spadły wszystkiemu tutaj, co mam. E, o to chodziło. Dokładnie o to chodziło. Zobaczmy. Lustrzane odbicie. Super. Ok, nawet w niego nie pingnął. Bardzo dobrze. Ma jeszcze coina w sumie, ale nie, nie używa go. Świetnie. Bardzo mnie to cieszy. Popatrzcie, bo w tym momencie wrzucam sobie mechanicznego Yetiego chociażby i kasuję pierwszy z brzegu tutaj, pierwszą z brzegu Wise'a. W czwartej rundzie mogę, kurde, nawet jak mi zabijesz tego naganiacza, to jestem do przodu i tak bym był nawet jakby go zabił przed chwilą, ale o, jest coin, czekajcie, cztery many, za cztery many co, fireball? Nie, to jest dingo. Lajcik. W tym momencie nie robi na mnie żadnego wrażenia. Cztery punkty many oznaczają, że ja mogę sobie zrobić na przykład sztylecik i dołożyć sobie goblińskiego fryzuromata. Mm, a muszę sobie robić goblińskiego fryzuromata, bo przecież Yeti go puknie tu. Zostaną, zostanie mu jeden punkt życia, to sobie sztylecik zrobię i tyle. Zrobię sobie sztylecik, natomiast za dwa many wrzucę golema zbożowego.
Hop, z tej strony. Ten pan atakuje tu, tym razem nie na krzyż. Ten pan atakuje tu, tu dobijamy. Niby trzy wzięte na klatę, ale co to za problem? W tym momencie kompletnie żaden, ponieważ mam naprawdę niezłą kontrolę nad stołem. W tym momencie. Nawet patrzcie, Fireball, który wcześniej by mnie zabolał, no bo skasowałby mi całego Yetiego, teraz już luzik, no co poleci Fireball? Nie, jest żmij many, o uwaga, żmij many i uwaga, tajemny intelekt, świetnie, urośnięty żmij many, no. Można by się było wystraszyć, gdyby nie to, że nie ma się czego bać, bo e, uwaga, uwaga, kolejny mechaniczny Yeti. No i teraz się mm, vronek musi chwilkę zastanowić, bo e, mogę go smyrnąć moim golemem zbożowym i dobić go z Hero Powera, znaczy w sensie ze sztylecika. A następnie zostanie mi... Okej, czyli tak. Hop. Tak i dobijam go. No to do roboty, jeps. Następnie wrzucę sobie technika z majsterkowa, który jest cztery cztery i mam część zamienną. Zobaczmy, jaka to część zamienna. Cofnij przyjaznego stronnika na rękę. Mhm. Ja sobie zrobię nowe sztyleciki i pojadę prosto w przeciwnika. Hop, zostawiając go na dwudziestu czterech punktach życia, no i kończę tym samym swoją rundę. I jeszcze jedna runda, zanim będzie w ogóle miał opcję na rzucenie Blizzarda, bo coina zużył. Gobliński ochroniarz, what the fuck? Okej, spoko stary, no to teraz Yeti jak najbardziej weźmie i się nam poświęci. Hop, Yeti nam się poświęci. Dostanę jeszcze część zamienną. O, mogę sobie coś ukryć. sześć punktów many mam, tak? No to ja sobie wrzucę załogowego szatkownika. Hop. Yy, I wrzucę sobie drugiego Yetiego. I patrzcie, nawet jeżeli przeciwnik pojedzie teraz Blizzardem, to tak w praktyce okaże się, że ja e, stracę tylko i wyłącznie goblina, na którego miejsce przyjdzie nowy goblin. Yy, znaczy, przepraszam, nie goblina, tylko golema. Fuck, skąd ten goblin? Yy, o, czekajcie, nie. Zatrzymany magii Kirintoru i poleci od razu sekret zapewne. Tak jest, leci sekret. Niesamowite. A za sekretem uczennica czarownika, która obniża koszt zaklęć i finito? I suppose so. Kurde, na samych przyjaznych stronników tu mam opcję. No, jeszcze ma jeden many. Coś tam może rzucić nawet za dwa many. O, uwaga, jest coś, coś się tu tego, no. Czym chcesz go pizgnąć? A, atak i zdrowie chcesz mu zamienić. Jaki szczwany lis. Okej, aha, pięknie, wypatroszenie. No idealnie, bo popatrzcie, teraz sobie rzucam gobliński fryzuromat. Hop, morduję mu tą małą piczkę, którą tu ma. Jest duplikacja czy nie? Nie. Okej, no to morduję też drugą piczkę, którą tu ma. Hop. Zaczynam od zaatakowania go tym małym golemem, jakby miał zginąć, czy coś takiego dziwnego miało się stać. Okej, nic dziwnego się nie dzieje. No to wjeżdżam wszystkim, ile fabryka dała.
Hop, hop. I tym samym, czekajcie, jeszcze sobie schowam kogoś. Kogo by sobie tu schować? Kogoś, kto przetrwa Flame, Flame Strike'a. Hop. Schowany i dołożę sobie jeszcze jednego golema zbożowego, jakby miał Silence'a, bo wtedy one tu przeżyją. A, to nie była też kopia. Czyli zostaje nam Ice Block. Jeden punkt życia u przeciwnika, dwadzieścia dwa u mnie, stół pełen mechów. Poleci Flame Strike czy nie? Jest Flame Strike. Pięknie. Hop. O, witaj, witaj, witaj. I kolejny raz mój ruch. No więc hop, uwaga. Je. Tu Ice Block. Dołożę sobie do zestawu jeszcze ślusożera. No i skończę rundę, bo co by tam tu można było innego zrobić? Pach, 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 jeden punkt życia. No mógłby rzucić drugi. Nie, tajemny intelekt. No może jeszcze rzucić drugi Ice Block. A to jest po prostu odwlekanie nie, tak w czasie śmierci i tyle. Bo tu więcej nie porobi gość. O, jest Fireball. Pist we mnie. I co za Fireballem? Jest moje tajemne pociski. No, kogo mi zabije? Oczywiście Yetiego, prosto we mnie i w Anojotrona. No ale to wciąż kompletnie nic nie zmienia, bo teraz witaj, witaj, witaj. Uhu, dwa zero dla mnie. Puu! E, no i cóż, jak widzicie sami, deck działa bardzo fajnie, bardzo przyjemnie się nim gra, no i to tempo jest tutaj dość zauważalne, niesamowicie potrafimy przyspieszyć w pewnym momencie. Przepraszam was bardzo. Aż tak, że mm, przeciwnik po prostu nie nadąża z kasowaniem tego. Popatrzcie, taki mag w drugiej rundzie miał Flame Strike'a w ręce, ale zanim on go użył, ja już zdążyłem wypakować tyle stworów i tak mocno go zjechać, że ten Flame Strike kompletnie nie robił mi różnicy. A zauważcie, że większość, nie wszystkie, ale większość spelli A O E, takich remowali masowych, jest droga. No najtańszy jest chyba Swipe za cztery many, ale on zada cztery punkty obrażeń w jednego i po jeden, jeden po wszystkich innych. No w wypadku moich stworów to nie robi żadnej różnicy, no nie? Natomiast Blizzard, który coś tam by może zadziałał, plus Flame Strike, który też może coś tam by zrobił, no wiecie, no już po prostu było na to wszystko za późno. O to właśnie chodzi. W tym wypadku tempo charakteryzuje się nam tutaj przyspieszaniem naszej rozgrywki, no niekoniecznie spowalnianiem przeciwnika. No na przykład spowalniające karty, tak żeby wam podpowiedzieć, to byłyby sapki ogłuszenia, ewentualnie zdrada. Takie karty, które po prostu yy, skrytobójstwo, napastnik Anubarów nie, ale chyba było takie, co cofało przeciwnikowi kartę na rękę, może mi się zdaje, o, na przykład yy, zniknięcia są też takie, o, porywacz ewentualnie mógłby być, no on jest słabą kartą, ale być mógłby. No i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, chodzi o to, żeby przeciwnika wnerwiać, żeby on musiał na nowo myśleć, jak rozłożyć sobie punkty many, tak? Każdy jak widzi swoje karty ma jakiś plan. Natomiast w takim momencie zdarzają się akcje, że what? Co ja mam teraz zrobić? No właśnie. No nic, słuchajcie. Generalnie, jeżeli wam się podobało, więcej deków będzie już wkrótce, także rzućcie subskrypcją, zalajkujcie na Facebook, Facebooku, będziecie wtedy na bieżąco, będziecie mieli wszystkie informacje na wyciągnięcie ręki. No i co? No i widzimy się już wkrótce, także trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!